Witam Was po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam szybki i prosty sposób, jak rozgrzać Wasze kostki. Jeżeli jesteście, jesteście zawodnikami sportu walki, zapraszam, lecimy. Rozgrzewka kostek często jest pomijana w treningu, zarówno w treningu siłowym, jak i w treningu sportu walki. Często ludzie czy też zawodnicy traktują ten temat trochę po macoszemu. No jednak jeżeli ktoś już raz w życiu miał kostkę na przykład skręconą lub zwichniętą, no to wie, jak to jest ważne. I teraz bardzo fajnym ćwiczeniem, które ja lubię robić, jest tak zwany kompas. I na czym ten kompas polega? W założeniu stajemy albo w bucie, albo na bosaka. To oczywiście już zależy od Was. Jeżeli macie dobre buty, dobre buty sportowe, to może być to wykonane w butach. Nie musi być goła stopa, może być, może być stopa w skarpecie. Sprawdzi się dużo lepiej, ponieważ no wtedy dużo lepiej będziecie czuli podłoże. Stajemy, wgryzamy się jakby tą stopą w ziemię. Tu istotne, żeby docisnąć duży palec do ziemi. No i teraz drugą nogą staramy się wykonywać odwodzenia. Tak, i robimy to naprawdę pod różnymi kątami, czyli tak jak właśnie pracuje kompas, czyli staram się robić do przodu, do boku, pod różnymi kątami i utrzymując stabilność właśnie na nodze podporowej. I teraz jest to takie bardzo fajne ćwiczenie, dlatego ponieważ tak naprawdę przygotuje Was to na każdy kąt, który może Was spotkać w treningu sportu walki lub też kąt jakiś tam niespodziewany, który może się gdzieś tam wydarzyć podczas treningu siłowego. Czyli jeżeli ta kostka ucieknie gdzieś do boku, ale Wy nie znacie tego kąta stawowego, Wasze ciało nie do końca kuma, co tam zrobić, jak się napiąć, jak napiąć mięśnie, żeby nic się tam nie stało, no to może to grozić kontuzją. No i to jest to bardzo fajne ćwiczenie, które właśnie pozwoli Wam sobie z tym poradzić i zabezpieczyć Wasze ciało przed urazem. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie odcinka. Mam nadzieję, że okaże się dla Was ciekawy i przydatny. Ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Hej. Co znowu? Zajebał mu kopa w łeb, tak? Że wdepniesz w gówno, jak nie. <laughs> Dobra.
Czy bardzo dobre też ćwiczenie chyba dla kogoś niezdecydowanego, gdzie nogę odłożyć, nie?
No. To te, do tego dziwnych kroków by się nadało, nie? <laughs>